No nie wierzę. Luis von Ahn, prezes Duolingo, teraz nagle twierdzi, że jego słynny mem o zastąpieniu ludzi AI został źle zrozumiany. Oficjalnie. On tylko chciał powiedzieć, że firma staje się AI first, ale nie miał na myśli zwolnień, a to wszystko wyszło przez brak kontekstu. No tak, bo przecież każdy normalny człowiek, gdy słyszy „zastąpimy ludzi sztuczną inteligencją”, od razu myśli o podwyżkach i premiach. A ja się pytam, jak to nie mieliśmy na myśli zwolnień, skoro firma faktycznie zwolniła kontraktorów? Von Ahn mówi, że workforce się zmienia w zależności od potrzeb. No super, tylko że ci ludzie mieli swoje potrzeby też. Jedzenie, czynsz, życie. I najśmieszniejsze, ten sam gość teraz wymyśla FRI Days, piątkowe eksperymenty z AI. Nie potrafi nawet tego wymówić, ale ma zastępować ludzi? To jest poziom absurdu, który boli. I tu dochodzimy do sedna. Duolingo od lat jest krytykowane za to, że uczy języków jak gry komputerowej. Bez kontekstu, bez gramatyki, bez prawdziwej komunikacji. Teraz dołożą do tego AI, które będzie generować jeszcze więcej bezsensownych ćwiczeń. Ludzie piszą w komentarzach, że po roku nauki nie potrafią złożyć zdania. I teraz mają im pomóc algorytmy? To nie jest postęp, to jest cyfrowy odpowiednik kredy i tablicy, tylko droższy i głupszy.